Pierwsza miłość, co wydarzy się w nadchodzącym odcinku serialu? Zdecydowanie nie zabraknie emocji. Marta niespodziewanie dostaje wieści o Brunonie. Co jeszcze wydarzy się w odcinku 4083, którego emisja w dniu 29 października 2025 roku, o godzinie 18 w Polsacie, Pierwsza miłość, odcinek 4083. Do Wadlewa wraca przystojny wczasowicz Jurek. Stęsknił się za uroczą wsią, a zwłaszcza za jedną jej mieszkanką. Dominika umawia się na randkę z poznanym przez internet Polakiem. Ma wobec niego konkretny plan, a w realizacji pomoże jej nowa kumpela Karma. Marta niespodziewanie dostaje wieści o Brunonie. Wiedząc, że ukochany może wpaść w pułapkę, postanawia rzucić wszystko, by mu pomóc. Pierwsza miłość, odcinek 4083 online i w TV, gdzie oglądać? Pierwsza miłość to serial, który jest emitowany od poniedziałku do piątku, o godzinie 18 w Polsacie. Nowy sezon produkcji zapewnia widzom ogrom emocji, ponieważ w życiu głównych bohaterów dzieje się naprawdę sporo. Odcinek 4083 będzie można obejrzeć już w środę, 29 października. Dla wszystkich osób, które nie będą mogły obejrzeć odcinków serialu premierowo w telewizji, mamy dobrą wiadomość. Serial jest również dostępny na platformie Polsat Box Go. Pierwsza miłość, kto występuje w serialu? W nowym sezonie Pierwszej miłości w obsadzie serialu znaleźli się